Cześć, witajcie na kanale Alto, ja jestem Maciek Klocki, a dzisiaj chciałem razem z wami przyjrzeć się zestawowi Hotel. Przepiękny, duży, zawiera tysiąc trzysta osiem elementów, katalogowo kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych, ale na Alto coś tam widziałem, że jest znacznie, znacznie taniej. No nic, chcę to zbudować i chcę się przyjrzeć każdemu z tych przepięknych gzymsów. W zestawie znajdziemy dwanaście worków z klockami i coś, co mnie cieszy, to możliwość zmienienia pory roku. No bo dostajemy coś pod wiosnę, lato, pod zimę oraz pod jesień. To są takie drobne detale, no ale przynajmniej dostajemy więcej elementów, które można gdzieś tam wrzucić do swoich klocków, żeby coś pobudować. Jak widać, dominuje biel, trochę wrzosowego, trochę różowego, ale kilka piaskowych płytek będących dobrą podstawą pod konstrukcję też tutaj znajdziemy. No dobra, to widzimy się za chwilę, jak już to wszystko pomontuję. No, powiem Wam, już teraz fasada tego hotelu wygląda niezwykle dobrze, dlatego dokończę budowę razem z Wami. A jako że obecnie mamy jesień, no to użyję worka z numerem dziesięć, co by stworzyć odpowiedni klimat. O, zobaczcie, jest bardzo, bardzo jesiennie, zorganizowano nawet małe barbecue. Ale co to tutaj jest w tej małej fontannie? Lawa? No i tak oto prezentuje się hotel w całej swojej okazałości. Przestronny balkon, bardzo ładna elewacja, szczególnie przy oknach na pierwszym piętrze zastosowano ciekawą technikę konstrukcyjną, a jeżeli chodzi o samo zwieńczenie, dach, no to mamy duże przeszklone okno. Wszędzie złote flagi, jakieś złote kwiatki, takie marmurowe, nito rzeźbione elementy i jak najbardziej wygląda to prestiżowo. Bałem się tego połączenia, no bo tutaj na dole różowy, wyżej trochę bardziej wrzosowy, no a na samym szczycie granatowy, ale jak najbardziej wszystko tutaj jest spójne, uzupełnione o biel. No i to mi się po prostu podoba. Zajrzyjmy do środka.
Żeby wejść do środka, trzeba prześlizgnąć się przez te obrotowe drzwi. Od razu trafiamy na czerwony dywan, czyli możemy poczuć się wyjątkowo. Zabierzmy ten wózek na bagaże, żeby przyjrzeć się recepcji. Telefon, komputer, klucze na ścianie, korespondencja dla gości oraz kosz na śmieci. A po stronie prawej mamy przestronny hall. Bardzo to przyjemne miejsce, bo dostajemy tutaj przytulny kominek oraz fortepian. A od pierwszego piętra zaczynają się pokoje dla gości. Dobrze, że one są tak bardzo wystandaryzowane, symetryczne, chociaż zadbano na przykład o inny kolor pościeli. Są bardzo, bardzo zbite, no bo wiadomo, miejsca tutaj nie ma zbyt wiele, ale zadbano o prysznic, o kibelek, o zlewozmywak, no i to jest pokój sto jeden, a to jest pokój sto dwa. Natomiast jeżeli chodzi o apartament na poddaszu, on ma numer dwieście jeden i zobaczcie, łóżko jest dużo większe, mamy toaletkę, a przez te jasne płytki łazienka wydaje się jakby trochę większa. No i tutaj też mamy wyjście chyba do takiego odkrytego jacuzzi, a po drugiej stronie można sobie poobserwować ruch na ulicach, no bo stamtąd musi być niezły widok. I tak to się prezentuje. Na pewno doceniam takie drobne detale, typu fontanna. To jest ładnie zaprojektowane i na pewno upiększa cały ten plac przed hotelem. No i fajne jest to, że w zależności od pory roku możemy sobie zbudować jakiegoś bałwana albo po prostu przystroić wszystko takimi soczyście zielonymi liśćmi. Czy polecam ten zestaw? Jak najbardziej. Jedyne dwa minusy, które przychodzą mi do głowy, to brak kuchni oraz stosunkowo duża liczba naklejek. Ale jeżeli chodzi o cenę, wydaje mi się, że jest ona odpowiednia. Taki budynek pięknie będzie wyglądał w każdym LEGO mieście. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na temat klocków LEGO. Hej!